Hej! Cześć! Jest ósma rano, a ja i Tabo właśnie dojechaliśmy do Fryszerki, gdzie odbędą się trzecie w tym sezonie em, zawody Dog Orient, czyli zawody dog trekkingowe. I jak na razie widzimy tylko jednych uczestników. Poza nami chyba <laughs> nikogo nie ma. Czekamy na Mariusza, czyli osobę odpowiedzialną za całe zawody i mam nadzieję, że wszystko odbędzie się, zacznie się o jedenastej.
Znaczy wszyscy, no na jedno. Wiesz, tak jak na grupę jedno.
No, czekaj, ja chyba, daj, daj.
Dobra.
jeden plus dwa równa się osiem. Mogę?
Udało się.
No, jakoś się udało.
<laughs> Jakieś komentarze? Pierwszy punkt wreszcie zdobyty.
Yy, na razie lajtowo, <laughs> bardzo lajtowo. Nie, bo wcale się nie zgubiliśmy, nie.
Nie powiemy, że się zgubiliśmy. <laughs> Nie.
Wiedzia- to, to było zgodne z planem.
Gubić się to jest podstawa przede wszystkim.
Chodzi o dobrą zabawę w końcu.
Jasne, jasne.
Ha! Doszliśmy do drugiego punktu.
Hurra, hurra, hurra! <laughs> Udało się!
I na drugim punkcie mamy dodatkową
Zagadkę.
zagadkę. No i mamy też konie.
Mamy koniki.
Koniki. I lampion.
Mam liczyć?
Dawaj!
Pada nie wolno. Pada nie wolno.
Dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
A podpisujemy... Ostatni.
To jest sze- mam sześć kart.
Podpisujemy im nazwisko, czy nie?
Nie, tylko jedna osoba podpisała.
I teraz wpisujemy kolejne punkty.
To jest najmniejszy
Podpowiem, że jak na razie każdy odgadł. Zrobił pierwsze zadanie.
Gdzie?
Najbardziej na drugim punkcie ukryty był perforator. A, mam nadzieję, że z... udało się. Dobra, lecimy dalej. Więc jesteśmy w drodze na trzeci punkt.
Dobra.
I mieliśmy opcję, żeby pójść szlakiem edukacyjnym, czy jak to się nazywa, czerwonym. Ale nie! <laughs> Doszliśmy do wniosku, że pójdziemy na przełaj.
Piękny motyw! O, super!
Jak? Idź Pado, pomału.
Jest taki szczur.
Hmm.
Czekaj, ja wiem, że ty lubisz rzekę.
Czy ja słyszałem rzeka?
Nie, to jest y, błoto.
Czekaj!
Ale zainteresuję się tematem. Pado, spokój.
Oj tam, oj.
I o to chodzi w dog trekkingu, żeby było trochę trekkingu.
Oj tam, oj tam.
Pan Roki, P. Idziemy? O, fajnie. Roki, wracaj.
Przeskakujemy?
Chodź tu. Rokita.
O, mordo.
Chodź tu. Już. Chodź, nie kąpię się.
<laughs> Zobaczymy, jak Tabo. Udało się. O, teraz tylko jeszcze ja, żebym nie wpadł. Go, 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 go! Ah! Nie, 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 do błotka nie wchodzimy, Tabo. Udało się!
Sukces.
No prawie się udało, mam jeszcze jedną, ale... <laughs>
Ale to mniejsze.
Ja.
Hello.
Jak po pierwszej przeprawie?
Super. Nawet mam trochę mokre w butach.
A, Tabo oczywiście już wodował znowu.
Nie, ja musiałem... No, ja musiałem, wiesz, przejść przez...
Retrievery.
Super. No, no, buzi, buzi.
Ja i tak bym nie przeskoczył, ja wolałem wejść, we, wejść niż, niż,
Roki, Pado.
Niż tak nie naleje.
niż się przewrócić i ja no.
Oh. Oh. No.
O, o, jest
Udało nam się wydostać z chaszczy.
Pado.
Mamy wodę,
Idziemy. Chodź.
Chodź, chodź.
Pado.
w której skąpiemy psa. Dobra, to idziemy się przedrzeć do ostatniego punktu w takim razie.
Mm.
Dobra, więc trzeci punkt. Zadanie w trzecim punkcie jest takie, że trzeba policzyć deski na mostku i podzielić przez cztery i nie zostać zabity przez psa, który chcecie wciągnąć do wody.
Bak! Zając, zając!
Eee, eee, to ja cię chyba odepnę.
Tak, wiesz co, trzeba ich...
<laughs>
Kawu!
Dobra, odpinamy psa. Dzięki.
Daj.
O.
To jest chyba rozstane...
Chyba uratowałaś mi życie w tym momencie.
Tak. Nie ma sensu się przekąpać zbyt wcześnie. Czekajcie na nas!
Prawie dwadzieścia osiem?
Tak? Licz, Eryk.
trzy.
<laughs> Jeszcze policzymy.
Bak!
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście, szesnaście, siedemnaście, osiemnaście, dziewiętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy, dwadzieścia cztery, dwadzieścia pięć, dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem,
Wracaj! Kamil! Wołaj psa! Bak, wracaj! Spokój! Bak, tutaj chodź, bak!
dwadzieścia osiem.
dwadzieścia osiem. Przez cztery, siedem.
No właśnie.
Umiem, umiem,
Boże.
Umiemy liczyć!
umiemy liczyć!
<laughs> Jej!
Hurra! Po tylu latach nauki <laughs> wypadałoby.
Nauka nie poszła w las.
Tak.
O. <laughs>
Za to my i owszem. Ale radość, o ja.
No.
O. Daj.
Chodź, Helena, dobra, starczy ci tego.
Dobra, właśnie, idziemy. O, podrapałam.
Chodź.
Bokser ma cygaro. Zobacz, jaki ma gustowny patyczek. No.
Dobra.
O.
A tą też policzyłaś?
Tak, policzyłam. Tu nie ma, tu od tej zaczęłam. Właśnie dlatego ją odgarnęłam.
Z trzy razy liczyliśmy już.
Trzy razy liczyliśmy.
Trzy niezależne osoby.
Bokser, przepraszam cię.
Nie no, policzyć deski na most.
Nie było żadnych kartek.
A liczyliście deski te dwie pod spodem? Nie, nie, nie było. Tylko zagadka.
Okej.
No tam ją... O, no, nie, to nie tam.
Nie da się tych dwóch, bo nie podzielić później przez cztery.
Okay.
Dobra.
No chyba, że zrobimy siedem i pół.
Już zajęte? No tak, jeszcze prysznic. Skakuj. No skakuj.
Wystarczy, idziemy.
Nie, nie, on tam nie, nie wraca.
Mateusz, zaraz będziesz leżał.
Operatorem kamery byłem. Potrafię chodzić do tyłu. Najlepiej się wyglebić właśnie pod koniec takiego zdania.
No nie.
A więc trzeci punkt zaliczony. Z zagadką. Jak się okazuje, nie ostatni. No.
Ups.
Ups. <laughs> Jedziemy do punktu czwartego, który będzie pewnie z tym. Eee, jak to się ładnie? Perforatorem. No.
Chyba tak.
Retrieverowy zaprzęg.
Punktów jest mniej niż dziesięć.
Czyli
Czyli dziewięć.
Czyli pewnie będzie dziewięć.
No.
Chociaż jeżeli co dwa punkty dostajemy, to może będzie parzyście.
to może być parzyście.
Będzie osiem, o. Dobra. Chodź tam. I mamy nawet przejście. O. Yeah! Udało się! Drugi piesek. Zapoznajcie się. A tu punkt.
Chodź, chodź, chodź. Pado, nie rób.
Właśnie udajemy się na piąty punkt.
No, nastąpił rozpad grupy.
Nastąpił rozkład, rozkład, rozkład. <laughs> Rozpad grupy. Rozkład to brzmi troszkę... Um.
No jeszcze nie, jeszcze nikogo żeśmy nie zakopali, także.
No.
Mieliśmy jakieś trzynaście i pół kilometra. Może ciut więcej.
No, wracaliśmy, żeby znaleźć pierwszy punkt. I zobaczymy, kto będzie pierwszy przy piątce.
Tak.
My czy, my czy oni.
Trzeba było zacząć biegać jeszcze.
To co? <laughs>
Hmm.
Ja myślę, że i tak tą trasą mamy lepsze szanse szybciej dojść niż na przełaj, tak?
Ale jest wygodniej na pewno iść.
No. Bo druga grupa udała się tak kompletnie łąką, tak?
Łąką.
Na przełaj.
Pozwiedzać z bliska krówki.
No. Jakoś ich nie widać. No ale dobra. Idziemy dalej. No i się rozdzieliliśmy, bo każdy uważał, że będzie miał rację, będzie lepiej i wygląda na to, że chyba wygraliśmy na tym. Co prawda, o ile?
Rania hołd. Niewiele.
dziesięć, nie, dobra, trzydzieści metrów. Cześć! A nie mówiłem, że tak będzie szybciej?
Ale nie pobiegliście.
Jak się biegnie, to jest szybciej.
Takie wyprzedzenie.
Nie biegliśmy.
Chodź, idziemy.
Jasne.
Chodźcie.
Nie, my mieliśmy kontuzję po drodze.
Uuu, a co się stało?
A, młody wymięka.
Idziemy.
Ten, ten tutaj?
Nie, ten tu.
A, ten, ten, a.
Nóżka, paluszek go boli.
No, gagabani.
No nie, no tak na wizji. <laughs> Dobra.
Nie.
Drużyna się połączyła, idziemy dalej do punktu piątego.
Można się o tym.
I doszliśmy do piątego punktu. Wygląda na trochę zdewastowany.
Tak?
To trzeba nagrać.
Aż, aż muszę to...
Kamil, weź to o ten.
Niespodzianka, tu nic nie ma. Idź do punktu numer sześć.
Nie pyskuj.
Ale zagadka.
To jest nie, niespodzianka? To jest zawód, to jest kompletny zawód.
Szkoda. Tak, dokładnie. Wszyscy szli z nadzieją, co będzie ciekawego w szóstym punkcie, w piątym punkcie.
No.
Szóste jak musi nadrobić teraz.
Piąty.
No.
No.
Chociaż czwórka, czwórka była niezła.
Tak, tylko było już bardziej. Na to liczyłam właśnie, na tego typu.
No, podwójna zagadka.
Nie.
Bo w sumie chyba nie wiem, czy pokazałem, ale był plecak z szyfrem, którego teoretycznie nie znaliśmy, chociaż mogliśmy się domyślać i się domyśliliśmy. A w środku, a w środku kolejna kartka z zapałkami.
O! Na dziewiątej, dobra.
Doszliśmy do wniosku, że będziemy przeprawiać się przez rzekę w tą samą... A...
Ej, Fado, Roki!
W drugą stronę, ale tą samą... Boże. W tym samym miejscu. Jezus. W ogóle odmurzenie mam najwyższego stopnia.
Ale to jest super.
A, odmurzenie jest super, czy skakanie przez rzeczkę jest...
Tak.
To nie, nie.
A.
Odmóżdżenie jest super.
Jezu, jak ja przeskoczę teraz. Tak, Tabo, wejdź mi ten...
Pod nogi.
W kadr możesz, ale... Dobra. A! Au! Dostałem w twarz ogólnie.
O ma.
To teraz spróbuję przeskoczyć.
Nie skacz, Eryk. Blok żyje. Nie skacz, bo jak skręcisz staw skokowy, to będzie w ogóle masakra. Postaw nogę w wodzie, nic się nie stanie.
Tabo ci pomoże.
Tak. No. <laughs> Tabo, przód. Go!
Oj, Tabo, Tabo. O Jezu. O, pokrzywy.
Tak, deszcz pokrzyki były. No,
Dobra, udało się. Wszyscy żyją.
żyjemy wszyscy.
Dobry piesek, super pies. Gdzie jest Tabo? Super pies. Go, go, go.
Cześć! Ja nagrywam.
Super.
<laughs> Co powiesz nam o tym punkcie?
Właśnie przyjechałem go odwiedzić. Są dobre wafelki, polecam wafelki. Yy, I Jacek jest przekupny i może wam powiedzieć, gdzie jest następny punkt.
O, super. Czy musimy stemplować numer sześć tym samym stempelkiem co numer dwa?
Nie, no tam tu nie ma już takiego czegoś, takiego wymogu.
Nie ma?
To nogi ci bolą. O, to już nogę nie pograsz. A tam boisko jest w nogę jeden.
Ja słyszałem, że ty też odpadasz.
No ja niestety tak.
No, a więc wracamy do punktu wyjścia. Woda dla psów jest nawet.
Eryk?
Prezentacja w praktyce.
Nie denerwuj się.
<laughs> Znowu ja. I mamy ostatni punkt, znaczy przedostatni punkt, bo siódmy. Z lampionem. Ta, siad. Dobrze, baw się. I teraz są dwa lampiony. <laughs> O. No nieźle.
Jasne, że może. Ja też chcę sobie zmoczyć na
Ja też.
Co tu jest napisane?
Wybierz butelkę, a następnie oznacz ją
A następnie oznacz ją swoim imieniem, nazwiskiem, a teraz czas popływać. Na drugim brzegu znajduje się dalsza część zadania.
No, dobra.
Psy się też wykąpią. Za, za, jaka radość. Jezu, już jest płyciutko. I co z tą butelką? A na razie nie wiadomo.
I teraz pływamy.
Dobra. Cześć, Tabo. Dobra, przechodzę przez wodę, <laughs> żeby zobaczyć, co jest po drugiej stronie rzeki w punkcie siódmym. Mam butelkę w ręce, którą miałem na drugiej stronie rzeki. W drodze do mety wypełnij swoją butelkę listkami pokrzyw. Ech, nie będzie źle. <laughs>